Jeśli śledzicie rynek bezlusterkowców, to wiecie, że Sony ze swoimi topowymi modelami wysunął się naprzód pelotonu rynku bezlusterkowców. My na przykład też do swoich realizacji używamy Sony A7 III. Jacek, jak widać, jest zadowolony. Jednak jeśli jesteście na bieżąco z twórczością zagranicznych youtuberów, takich jak Potato Jet czy Matti Happoya, to być może spotkaliście się z informacją, że oni używają do filmowania swoich wideo na YouTube Canona EOS R. Sprawdziłem, dlaczego tak jest i w tym filmie pokażę Ci, czego się dowiedziałem. Pamiętajcie podczas oglądania tego filmu, że tutaj skupiam się na funkcjach, które ułatwiają życie twórcom internetowym, youtuberom. I teraz osoby, które oglądają tego typu filmy, to robią to w 90% albo na urządzeniach mobilnych, takie jak smartfony i tablety, nie oglądając w rozdzielczościach wyższych niż Full HD, i tak samo na komputerach i laptopach, gdzie najczęściej wybieraną rozdzielczością jest właśnie Full HD. Z tego wniosek płynie jeden. Dla osób, które Was będą oglądać, nie zrobi to większej różnicy, czy materiał dostarczacie w rozdzielczościach wyższych niż Full HD. Kolejną korzyścią, która płynie z wykonywania filmów w rozdzielczości Full HD, jest to, że oszczędzacie czas i pieniądze. Czas dlatego, że nie musicie pomniejszać rozdzielczości Waszych plików wideo, żeby komfortowo je obrobić. Po prostu wrzucacie taki plik wideo na timeline'a, nakładacie swoje efekty i tak dalej. I możecie to robić na swoim komputerze, nawet trochę starszym. Pieniądze zaoszczędzacie dlatego, że nie musicie upgrade'ować swojego sprzętu komputerowego i dokupywać wiele dysków, dlatego że będą one potrzebne, jeżeli robicie materiał w 4K, bo wtedy takie pliki ważą dużo więcej. Ale dlaczego mówię o wszystkich korzyściach płynących z rozdzielczości Full HD? Ano dlatego, że Canon EOS R ma solidne, ładne Full HD w dobrym kanonowskim kodeku. Porównaliśmy je do Full HD w Sony A7 III, no i możecie zauważyć po dużym przybliżeniu, że Full HD w Canonie jest trochę bardziej szczegółowe i ma więcej w sobie detalu. Canon EOS R oczywiście ma możliwość filmowania w 4K, tylko wtedy kropuje matrycę. Daje nam to mnożnik 1,7, co sprawia, że trudniej nam jest osiągnąć szeroki kąt widzenia. Jeśli chodzi o ostrość obrazu, porównując go do Sony A7 III, jest bardzo podobnie, pod warunkiem, że w Sony A7 III korzystamy ze standardowego trybu, gdzie Sony korzysta z całej powierzchni matrycy, bo gdy przełączymy się w tryb APS-C, no to jakość tego obrazu znacznie spada. Jeśli jednak jesteś twórcą YouTube'owym, twórcą internetowym, który chce robić właśnie filmy Full HD razem z tymi wszystkimi korzyściami, o których mówiłem wcześniej, to wtedy krop na matrycy przy rozdzielczości 4K Cię nie dotyczy, a nawet może być zaletą, kiedy na przykład korzystasz przykładowo z ogniskowej 100 mm ze stałoogniskowego obiektywu, chcesz sobie przyzoomować obraz, to wystarczy, że zmienisz rozdzielczość na 4K i wtedy otrzymujesz 170 mm.
Kolejna funkcja, która jest kluczowa dla youtubera, to odchylany ekran, dzięki któremu możemy mieć podgląd na swoją mówiącą głowę. W Sony A7 III ekran jest tylko odchylany i nie pozwala nam właśnie filmować, znaczy pozwala nam filmować samych siebie, ale nie pozwala nam na podgląd swojej twarzy. Jeśli chodzi o Canona EOS R, to teraz zobaczcie, jak wychodzę z zacienionego miejsca do jaśniejszego, to jestem w stanie cały czas patrzeć kątem oka na ekran i kontrolować, czy ekspozycja mi się nie rozjeżdża. I ktoś może powiedzieć w przypadku aparatu Sony A7 III, że mamy dobry autofokus i na szerokim obiektywie najprawdopodobniej ujęcie wyjdzie dobre, więc tutaj jest kwestia tego, że człowiek może mieć nadzieję i wierzyć w to, że będzie ok, ale w przypadku aparatu Canon mamy pewność, bo mamy ten podgląd. Poza tym, że ekran jest odchylany, to jest też dotykowy i jest to dotyk nie byle jaki, bo jest bardzo responsywny. Możemy szybko przełączać się między punktami ostrości. Poza tym mamy szybki dostęp do różnych ustawień, tak jak prędkość migawki, przysłona czy wartości ISO. Jeśli chcemy też wybrać szybko, czy jeśli chcemy szybko dostać się do określonej opcji, to też mamy taką możliwość, wchodząc w menu i jak widać, wszystko działa błyskawicznie. Jeśli chcesz być youtuberem, to na pewno docenisz w swoim aparacie celny, solidny autofokus i Canon EOS R ma technologię jedną z najlepszych obecnie na rynku, czyli Dual Pixel. W porównaniu do Sony A7 III działa bardzo podobnie, trochę na korzyść tego modelu, szczególnie w jakichś słabszych warunkach oświetlenia, więc robiąc jakieś dynamiczne ujęcia, b-rolle, kręcąc swoją twarz, możecie zawierzyć temu aparatowi, że będzie trafiał w punkt, a Wy możecie skupić się na kadrowaniu. Kolejna funkcja, która bardzo się przydaje youtuberom, to płaskie profile. Dzięki nim możemy zachować więcej informacji w cieniach i jasnościach w kontrastowych warunkach. I tak samo Canon EOS R ma taki płaski profil C-Log i Sony A7 III również S-Log 2 i S-Log 3. Z tą różnicą, że profil w Canon EOS R, czyli C-Log, jest dużo łatwiejszy w ustawieniu ekspozycji obrazu i prostszy do korekcji kolorów w postprodukcji. Kolejny smaczek, który przydatny jest nie tylko youtuberom, ale wszystkim fotografom i filmowcom, którzy użytkują aparatów, to zamykana migawka. I tutaj w Canonie EOS R mamy taką zamykaną migawkę, dzięki temu możemy z dużym poczuciem bezpieczeństwa wymieniać obiektywy podczas pracy. I podsumowując, wszystkie te cechy, o których mówiliśmy dzisiaj, sprawiają, że Canon EOS R jest idealną propozycją dla osób, które chcą tworzyć content wideo do internetu. Sam bym też wybrał ten model lub jego młodszego brata, gdybym miał tworzyć powiedzmy w 90% właśnie content do internetu. Pamiętajcie, że wszystkie te sprzęty, które dzisiaj widzieliście, znajdziecie też u nas w sklepie, u nas w wypożyczalni, jeśli chcielibyście przetestować je przed zakupem.
I jeśli podobał Wam się dzisiejszy film, to oczywiście zostawcie lajka, łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być poinformowanymi zawsze, gdy nowe filmy pojawią się na naszym kanale. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!